Witajcie kochani. Dziś znów zapraszam Cię do kilku spokojnych chwil z mojej codzienności. Dzisiejszy poranek rozpoczynam od zrobienia placków bananowych na specjalne życzenie mojego syna. Korzystam z przepisu na placki bananowe z Thermomixa. Moim zdaniem można tam pominąć dodanie cukru, ponieważ cukier zawarty w bananach jest wystarczający.
Po południu wybrałam się na długi spacer z psem.
Idziemy? No to idziemy, chodź. No, idziemy.
Po drodze zahaczyłam o paczkomat. Wysyłałam książkę sprzedaną na Vinted. Choć nie ma śniegu, jest naprawdę mroźno.
Mamy drugi dzień świąt i poza nami prawie pusto w parku. Nala zobaczyła dwa pieski i szaleje. Nie ma ani odrobiny śniegu i wygląda, jakbyśmy mieli jesień. A dziś dwudziestego szóstego grudnia. Gdybym nie wiedziała, to można by było udawać, że mamy środek jesieni. Za to jest zimno. A my wyszłyśmy na spacer, a przy okazji wysłałam paczkę na Vinted, bo udało się i sprzedała się kolejna moja książka. Staram się wyczytywać książki, które mam na regale i tych, których już nie będę czytać, sprzedaję dalej. Tak Nala szaleje dzisiaj? Tak Nala szaleje? Tak? No. Co to za szaleństwo dzisiaj? A tutaj mamy w naszym parku tajemnicze drzwi w drzewie.
Nawet ptaki słychać, jak śpiewają. I nale.
Czytam teraz kolejną część Genialnej przyjaciółki Eleny Ferrante. To jedna z tych książek, które czyta się powoli, bo zostają w głowie na dłużej. Lubię w niej to, że jest bardzo zwyczajna, a jednocześnie intensywna w emocjach. Czasem odkładam ją na chwilę, żeby pobyć z tym, co we mnie zostawia.
Wczoraj zaczęłam czytać kolejną część Genialnej przyjaciółki Eleny Ferrante. Historia zaginionej dziewczynki. To już ostatnia część. Jestem na stronie osiemdziesiątej dziewiątej. Wzięłam tą książkę wieczorem i od razu się wciągnęłam. Myślę, że za jakiś czas ponownie zobaczę serial. Serial nakręcony na podstawie tej powieści. Mamy właśnie kolejny szary poranek. To już końcówka roku. Dzisiaj delikatnie pruszy śnieg. Jest mroźno. Idealny czas na sięgnięcie po kolejne rozdziały książki.
Genialna przyjaciółka Eleny Ferrante opowiada o wieloletniej, skomplikowanej przyjaźni dwóch dziewczyn dorastających w biednej dzielnicy Neapolu. To historia o relacjach, ambicjach, zazdrości i próbie odnalezienia siebie. Bardzo intymna. Jest to bardzo emocjonalna książka.
Dziś na obiad przygotowuję placki ziemniaczane. Dobrze jest zjeść po świętach coś innego niż ryby i inne świąteczne potrawy. Następnego dnia budzi nas zimowy pejzaż za oknem. Spadło trochę śniegu i wszystko zrobiło się białe. Od razu wszystko wygląda magiczniej. Po wypiciu kawy sięgam po książkę. Kontynuuję czytanie Genialnej przyjaciółki.
To już czwarta część tej historii. Zaczęłam od serialu, który bardzo mnie poruszył. Dawno żaden serial nie zrobił na mnie takiego wrażenia. Czytanie książki pozwala przeżyć mi to wszystko jeszcze raz, ale powoli, w swoim tempie. Kolejnego dnia obejrzałam film Roma, pełen emocji. Zwyczajne sceny zostają w głowie na długo. To film o zwyczajnym życiu jednej rodziny w Meksyku w latach siedemdziesiątych. Pokazuje codzienne obowiązki, relacje i drobne momenty, które zostają w pamięci. Główną bohaterką jest Cleo, która opiekuje się rodziną. I dzięki temu poznajemy ich świat od środka. Czytam również Sztukę spokojnego życia. Staram się czytać tą książkę powoli, po kilka stron naraz, żeby naprawdę poczuć każdą myśl, zastanowić się i zatrzymać. To książka, która pozwala zwolnić, zastanowić się. To książka, która pozwala nam dojrzeć inną perspektywę, docenić małe chwile i codzienny spokój.